Powiem wam tak, że ten czołg jest zajebisty, nie? Czemu? Bo między pestkami on ma 1,7, no. Powiem wam tak, jak tam ta premka by miała nawet te 5 sekund, nie? Albo nie wiem, te 4 sekundy, nie? Ona byłaby... Naprawdę. Bo ona za długo ładuje. No. Tylko ona też nie jest zła, ta premka, nie? Tylko za długo ładuje. Chyba nawet Tewenter, co ma też taki magazynek, on ma 3 pestki albo 2. To on też długo ładuje, ale wiadomo, jak on walnie, to za 400, nie? Z kawałkiem, nie? Czasami tak jest. Ale tamty czołg zadaje bardzo mało. I on jeszcze tak długo ładuje, nie? Co? Powiem wam tak, jak oni by jeszcze dali te skórki, co są na dużym wocie, nie? No te czołgi lepiej by to wszystko wyglądało, nie? Naprawdę. Powiem ci tak, no trochę tutaj dostaniesz, tylko on musi uciekać, nie? I tak, i tak. Moim zdaniem on trochę głupi jest, bo ja jeszcze bym ci oddał jeszcze jedną pechę, nie? Naprawdę. Bo miał czas jeszcze, nie? Raz i dwa. Jaka to żenada z niego. WZ-ka?
No masz tutaj przejebane teraz. W garnek. Na twoje miejsce ja bym w garnek walił. A i tak, i tak ci wylosowało. Wiesz, najbardziej się bałem tego, że zostawisz mu 2 HP albo tam, nie wiem. Może trochę więcej, nie? Nie no, pitewka jest zajebista, powiem wam. Emeczka jest, emeczka jest. A czemu ten czołg się... Aha! To jest ze mną. Dlatego tak. Spoko.